Na konferencji na Zamku Piastowskim, gdzie sławi się pierwszą gminę w Polsce, która dokonała scalenia gruntów Pietrowice Wielkie, gości też prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, pan Mateusz Pindel. Panie prezesie, pan tutaj na zamku w tym ostatnim czasie dosyć stałym gościem bywa, bo starosta raciborski chętnie pana zaprasza. Nie, ale to nie oznacza, że pan tak kocha architekturę i zabytki, tylko są wspólne projekty, które powiat chciałby przy udziale współfinansowania WFOŚ zrealizować. Proszę powiedzieć, jak te korelacje między samorządem powiatowym a właśnie funduszem przebiegają, bo to jest też wzór dla innych.
Znaczy, tak prostując pana wypowiedź, tych dość często, co prawda drugi raz w dniu dzisiejszym jestem, natomiast ja takich spotkań na terenie całego województwa śląskiego naprawdę bardzo dużo odbywam, ponieważ ja uważam i zresztą cały zarząd funduszu, rozmowa o konkretnych problemach, o konkretnych rozwiązaniach, które możemy jako fundusz wspierać, jest bardzo ważna, bardzo istotna, ponieważ tak jak podkreślałem w każdym naszym wystąpieniu, na każdej konferencji, na każdym spotkaniu, my jesteśmy w stanie jako fundusz nie tylko zaplanować pewne rzeczy długofalowo pod kątem programów wieloletnich, ale też jesteśmy w stanie odpowiadać na potrzeby, które w danym momencie są na terenie regionu czy całego województwa śląskiego. Stąd też moja niedawna wizyta tutaj w powiecie raciborskim, między innymi właśnie na zamku w Raciborzu, rozmowa z panem starostą o wielu pomysłach, projektach, które tutaj w gestii starostwa powiatowego są w planach, między innymi montaż paneli fotowoltaicznych, odnawialnych źródeł energii tutaj na terenie powiatu raciborskiego, na różnego rodzaju obiektach użyteczności publicznej, ale również inwestycji w zielone przestrzenie, kwestia inwestycji w zielone pracownie, ekopracownie pod chmurką w szkołach tutaj podstawowych i szkołach średnich, kwestie wodociągów i kanalizacji, które co prawda samego starostwa powiatowego nie dotyczą, ale również gmin z terenu powiatu raciborskiego, więc takie informacje o faktycznych formach i możliwościach finansowania ze strony naszego funduszu. Naprawdę bardzo się cieszę i dziękuję zarówno starostowi tutaj panu Grzegorzowi Swobodzie, ale wszystkim włodarzom gmin z terenu powiatu raciborskiego za otwartość, ale też chęć rozmowy, bo widać, że potrzeb jest bardzo dużo. Środków również ogromna ilość, która jest potrzebna na różnego rodzaju inwestycje, natomiast samo proces planowania w okresach wieloletnich, w okresach jednorocznych jest bardzo ważny, ponieważ my nasze budżety planujemy, nasze plany finansowe w okresach rocznych, natomiast również mamy naszą strategię działania na lata 2025-2028. I tutaj jak na transformację energetyczną mamy zaplanowane z naszych środków statutowych blisko 800 milionów złotych, tak na gospodarkę wodną, ochronę powierzchni ziemi, gospodarkę odpadami blisko 400 milionów złotych.
Na edukację i inne kwestie związane z zapobieganiem poważnym awariom środowiskowym, monitoringiem środowiska, również kolejne setki milionów. Stąd można to w rozsądny sposób zaplanować, skonsultować. A ja też wyznaję taką zasadę. Przed złożeniem projektu do naszego funduszu warto go skonsultować, warto porozmawiać z naszymi ekspertami, merytorystami, bo wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że wniosek, który jest składany, jest poprawnie złożony, co za tym idzie, decyzja jest szybsza i możliwość realizacji danej inwestycji, które, jak wiemy, są bardzo potrzebne.
Panie prezesie, pan jest reprezentantem środowiska rolniczego, ludowego, z tego pan się wywodzi. Wiem, że to nie jest pana jakby współczesna profesja i nie tylko, ale mimo wszystko bliskość tej agrarności to jest pana pewna taka cecha wyrosła z domu. Proszę w kontekście właśnie scalania gruntów podzielić się taką refleksją, bo to nie jest łatwy proces, taka wręcz rywalizacja czasem między gospodarzami o te takie kargulowe czy też pawlakowe, prawda, te morgi, to nie jest proste, a tu się udało i to niejako zachęca teraz innych włodarzy gmin do tych działań, a wcześniej była taka bojaźń wobec tematu scalania.
Dokładnie tak, ja pochodzę z Żywiecczyzny, więc mieszkam w pięknej gminie Jeleśnia, gminie turystycznej, ale również my jako górale mamy to do siebie, że dla nas ziemia, więc to, co jest przekazywane z pokolenia na pokolenie, z dziada, pradziada, jest rzeczą najważniejszą i uszanowanie dla pracy na roli, dla tej ciężkiej pracy od rana do wieczora, gdzie nasze pola to nie są hektary, to są mniejsze pola, które są w kilku kawałkach rozłożone, więc często trudno jest przekonać do tego, aby na przykład, tak jak tutaj się w gminie Pietrowice Wielkie to udało, że gdzieś odstąp, ale dostaniesz bliżej i będziesz to miał, można powiedzieć potocznie w jednym kawałku. To się udało. U nas akurat ten proces scalania w pewnym momencie był, natomiast nie przyniósł on takich efektów, jakie byśmy sobie życzyli. Niemniej to, co się tutaj w gminie Pietrowice Wielkie udało jako pierwszej gminie na terenie województwa śląskiego, i to powinno być jako przykład i przekazywane właśnie w różnego rodzaju miejscach, bo to nie tylko samo scalenie, że w jednym na przykład czy w kilku kawałkach ma się swoje pole, to głównie pod kątem rolnictwa, ale również to pod kątem zrównoważonego rozwoju obszarów wiejskich, bo to nie tylko pola, tak, jako sama własność, ale również ciągi komunikacyjne, również melioracje, również retencja wód, również dbałość o glebę i rozwój turystyczny, bo to jest w tym wszystkim bardzo ważne, więc tym bardziej niskie ukłony, tym bardziej gratulacje za ten cały proces, który, tak jak powiedziałem, na pewno nie był łatwy. Zresztą to tutaj dzisiaj zarówno obecny wójt gminy Pietrowice Wielkie, pan Adam Wajda, jak i pan starosta Grzegorz Swoboda o tym mówili. Również gratulacje dla całego sztabu geodetów, którzy się tym tematem zajmowali, wszystkich pracowników gminnych, ale również mieszkańców, rolników, wszystkich tych, którzy byli właścicielami gruntów, że doszli do porozumienia, zrozumieli, jaki jest efekt końcowy, kluczowy i najważniejszy w tym wszystkim, czyli właśnie zrównoważony rozwój obszarów wiejskich.
I jeszcze raz serdecznie gratulacje i niskie ukłony za to, że tutaj się to udało i na pewno będziemy ten przykład gminy Pietrowice tutaj w powiecie raciborskim pokazywać jako ten dobry przykład, który warto przenieść na inne obszary i regiony województwa śląskiego.
Jeszcze jedno pytanie, panie prezesie, bo to też zostało tutaj dzisiaj wspomniane. Starosta, witając pana, też wskazał, fundusz zajmuje się gospodarką wodną. Pan wspomniał o melioracjach związanych ze scalaniem. To jest dzisiaj wręcz taka infrastruktura krytyczna, niezbędna. To, co się dzieje często z nawalnymi deszczami, powoduje, że i rolnicy tracą, i traci infrastruktura drogowa, i miasta nawet to odczuwają. Więc tutaj chyba jest istotny taki czynnik, że te melioracje to jest coś, 30 kilka kilometrów rowów powstało przy okazji tego projektu scaleniowego w gminie Pietrowice Wielkie, więc to jest też chyba kierunek dla gmin.
Jak najbardziej tak. Tu oczywiście główna rola gospodarstw wodnych Wody Polskie, bo to one są odpowiedzialne za te melioracje i za te ciągi wodne. Niemniej jednak my jako fundusz rozumiemy te problemy. Również w naszej i strategii, w planach finansowych rocznych, planach działalności uwzględniamy możliwości finansowania tego typu zadań, ale to nie tylko. To również kwestie sieci wodociągowych, to również kwestie kanalizacji. Wiemy, że dużym problemem są również kanalizacje poza aglomeracjami, czyli sieci kanalizacyjne, które są poza aglomeracjami. My jako fundusz te sygnały od samorządowców odczytujemy i właśnie w tym roku uruchomiliśmy program dla sieci kanalizacyjnych poza aglomeracjami. Dodatkowo przyłącza finansowane również dla mieszkańców, a tam, gdzie już nie można podleźć z siecią sanitarną, tam możliwość wybudowania przez mieszkańców biologicznych przydomowych oczyszczalni ścieków. Wiemy, że to jest na dzień dzisiejszy, są jeszcze miejsca na terenie województwa śląskiego, gdzie to jest dość duży problem. My na ten problem odpowiadamy zarówno dotacyjnie, formą wsparcia dotacyjną, jak również pożyczkową, bo akurat ten program kanalizacji obejmuje również taki parasol, gdzie wnioskodawca, jednostka samorządu terytorialnego może do nas wystąpić i później te środki dystrybuować dla swoich mieszkańców. Nam to pomaga, ponieważ mamy jeden wniosek z terenu danej gminy, a nie na przykład 30 czy 40, gdzie obciąża to znacznie naszych pracowników. Jestem pewny i nawet mogę zadeklarować, że kwestie wodno-kanalizacyjne, kwestie melioracyjne będą jednym z najważniejszych priorytetów właśnie mojego funkcjonowania w funduszu. Zresztą to wybrzmiewa na każdym spotkaniu, czy to konwencie wójtów, burmistrzów, prezydentów, czy na konwencie starostów jest to podnoszone. Również nie dalej jak miesiąc temu odbyło się spotkanie przedstawicieli władzy zarówno rządowej, uczestniczył w spotkaniu, które byłem współorganizatorem z panią prezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, panią Dorotą Zawadzką, z tym uczestniczył pan minister Henryk Kiepura, uczestniczył pan marszałek Wojciech Saługa, pan marszałek Grzegorz Boski, uczestniczyli radni sejmiku, również m.in. pan Bronisław Karasek. Był właśnie zaproszony przewodniczący konwentu starostów, starosta raciborski, Grzegorz Swoboda, gdzie w sposób naprawdę taki dobitny, ale rzeczowy przekazał istotę problemu, jakie są potrzeby finansowe właśnie w zakresie gospodarki wodno-kanalizacyjnej. I ten głos my słyszymy i właśnie pod ten głos i pod te potrzeby przygotowujemy zarówno programy w naborach konkursowych, jak i również w naborach ciągłych w naszym funduszu, ale również przekazaliśmy prośbę, aby w tym programie na przyszły rok Narodowego Funduszu w tych programach uwzględnić znacznie większe środki na kwestie wodno-kanalizacyjne i tą właśnie obietnicę ze ust pani prezes otrzymaliśmy, więc na pewno tutaj będziemy też tą informację za pośrednictwem naszego funduszu dystrybuować.